Są momenty, które zmieniają wszystko. Ale tylko nieliczni to zauważają. Reszta klika dalej. Dziś pokażę Ci trzy wydarzenia, które wydarzyły się naprawdę, które zmieniły Twój świat i które pokazują, że to, co uważasz za normalne, już nie istnieje. Edward Snowden. Znasz to nazwisko? W 2013 roku ujawnił dokumenty pokazujące, że największe rządy świata podsłuchują, nagrywają i przechwytują każdą wiadomość, jaką wysyłasz. Messenger, WhatsApp, e-maile, pliki w chmurze – wszystko było śledzone. Nie przez hakerów, przez oficjalne agencje bezpieczeństwa. I wiesz, co wtedy zrobili ludzie? Nic. Bo pojawił się nowy iPhone, bo był mundial, bo to przecież nic wielkiego, ja nie mam nic do ukrycia. Ale to nie chodzi o to, czy masz coś do ukrycia. Chodzi o to, że już nie masz prywatności. Przez lata myśleliśmy, że medycyna to czysta nauka. Aż nadszedł rok 2020. Świat się zatrzymał, a koncerny farmaceutyczne zarobiły miliardy. I wtedy, po cichu, opublikowano ponad 300 tysięcy stron dokumentacji, z której wynikało, że testy były niedokończone, skutki uboczne zaniżone, dane manipulowane. Tylko nikt o tym nie mówił, bo kto chciałby kwestionować naukę? A jeśli próbowałeś pytać, ban, blokada, ostracyzm. Ale to się wydarzyło. I jeśli to nie otwiera ci oczu, to co otworzy? Pamiętasz gotówkę? Za chwilę już nie. W Chinach już działa cyfrowy yuan. Każda transakcja rejestrowana, śledzona, oceniana. Masz zły pogląd? Blokada. Za dużo krytyki w social mediach? Zakaz lotu. System punktów społecznych już działa. I nie, to nie jest tylko w Chinach. UE testuje identyczne systemy pod nazwą cyfrowe euro, a potem powie ci, że to dla twojej wygody. Ale to nie wygoda. To ostatni krok do pełnej kontroli. Te rzeczy wydarzyły się naprawdę. Nie w filmie, nie w serialu, nie w książce. W prawdziwym świecie. Twoim świecie. A ty nadal myślisz, że wszystko jest normalnie? Że świat wróci do tego, co było? Nie wróci, bo to, co było, już nie istnieje. Jeśli dotrwałeś do końca, nie jesteś jak reszta. Dziękuję ci. Jeśli ten film dał ci do myślenia, zostaw łapkę w górę. Napisz w komentarzu. Teraz widzę. Subskrybuj, jeśli chcesz więcej filmów, które nie boją się mówić prawdy.